A w dzisiejszym nocnym odcinku w Auto Challenge mamy nietypowy challenge, a mianowicie mamy tak zatankowane do pełna <laughs> i taką godzinę wieczorną. I mamy tu nawi, bo na tamtej coś nie umiem znaleźć miejsca docelowego, czyli Czechosłowacji. Jedziemy do Czech, do brata. 776 km. Przed chwilą były, tu jest parking, przed chwilą były 3 siódemki w kupie. Także ogień na tłoki. Tam pewnie po drodze będę ustawiał, coś się ustawi. I co? Taki nietypowy challenge. Nocna wycieczka do Czech. Także to chyba na tyle. Później z drogi coś jeszcze wam dogram. I lecimy do brata. A więc majster dojechał już parę kilometrów. Patrzcie tu. Jak ja mam to cukier wybrać? Nie, żartuję. Ja nie potrzebuję cukru. Kawka się robi i lecimy dalej. A więc robimy kolejną aktualizację tematu Majster w podróży. Lecimy, lecimy, lecimy. Zostało jeszcze tyle. 199. Co, dróżka czyściutka, cały czas deszcz. No ale co wam więcej w nocy mogę pokazać? Nic. Także jedynie to, że droga ubywa i nie jedziemy na lawecie. <laughs> Także lecimy dalej. Kierunek Brno. Praga już była. Tam troszkę pobłądzone. Jakieś roboty tam straszne. Drogowe, troszkę pobłądzone, ale niedużo. Z Pragi żeśmy się uwolnili i teraz lecimy na Brno. A później dalej. A więc robimy kolejną aktualizację tematu Podróże mechanika i co? Widzicie tą tablicę? Widzicie tą tablicę? Tutaj miejscowość. Ja jestem już u brata. Także zrobionych kilometrów jest troszkę. Zostało półtora do celu. No i super. Ale wyżar. Wyżar paliwka. Ale to nic. Także to na tyle. Trzeba się przespać. Chociaż trochę i jutro. Czy w sumie to dzisiaj nowy dzień, w którym będą nowe wyzwania, nowe challenge i dużo fajnych zajęć. Także to na tyle. Widzimy się o poranku. I wiecie co? Kolejny challenge przede mną, a mianowicie muszę zjeść wszystko z tych płynących tacek. <clears throat> Ile wciągnę, tyle moje. <laughs> Więc trzeba podjąć wyzwanie. Nie ma lekko, wam powiem. A płyną tu takie rzeczy różne, że masakra. <clears throat> Ale zaraz będziemy próbować, ile się da z tego wyłowić.
A więc teraz została mnie tu sytuacja taka. Tu trzeba było wsadzić ten pistolet i to jest straszne, ale patrzcie, jakie cyferki. No takie cyferki to mi się nie podobają, ja wolę, jak one są krótsze. No muszę wam powiedzieć, że po tym stresie, który przeżyłem na CPN-ie, bo te cyferki to są normalnie straszne. Paliwo strasznie drogie, no muszę odpocząć. Także, no tak jak widać, no męczę się w wodzie, w basenie, <laughs> męczę się, odpoczywam. Z tyłu jest kamper, będziemy nocować w kamperze. No jest po prostu cały czas pod górkę, cały czas pod górkę, ale mówię, no co, no jestem w tym basenie, no to mówię, to czemu by nie skorzystać, nie popływać. Także jak na razie łączymy się w bólu i kąpiemy się dalej.
No gdzie tu są te studnie?
Ale piękne tereny.
Robił tam takie
Ale fajnie.
zamknięcia na te studnie.
A więc zrobimy kolejną aktualizację tematu Majster na urlopie. I co? Po basenie, po grillu trzeba się przyjechać napić. Patrzcie tu. Taka studzieneczka, w której zbiera się woda. Fajnie tu wylatuje. Kubeczki. Można trzasnąć kubek takiej wody, jak ktoś ma ochotę. A naprawdę dobra, dobra. Ja tam nie jestem za wodą. Jakimś super wodnikiem nie jestem, specjalistą od wody, ale czasami jest warto napić się takiej. To jest naprawdę fajna. I co? Lecimy dalej. Jakby ktoś chciał wiedzieć lokalizację, kiedyś zdradzę. A piszą tu tak, no nie wiem, co tu pisze, ale pisze to fajnie, na pewno. A teraz jesteśmy na szybkim szkoleniu. Jak należy sadzić dęby. Jest tu hektar i 5,5 tysiąca drzewek. Jakby wam pokazać, gdzie one są, to one są tu. Tu muszę nogą pokazać, bo jest druga ręka zajęta. Tu to jest dąb i takich krzaczorów jest tu zasadzonych 5,5 tysiąca. Także no, jest tego dużo, jest tego dużo. Są tu też inne jakieś krzakulce i jakieś świerki, czy jakieś tam sosny, ale jest tego naprawdę wiele. Jedziemy dalej. A teraz oczywiście chwila relaksu.
Guten Morgen,
I wjeżdża browarek na stół. Benedykt, także zaraz wam powiem, jakie to w smaku. A więc robimy przedostatnią aktualizację tematu Majster na wyjazdach. <laughs> Zobaczcie, nowy świat. <laughs> I co, no zostało tyle kilometrów. Druga 23 w domu będziemy, także jest co jechać. No i co, lecimy powoli z tematem. Także co z trasy nie będę nic tam za dużo nagrywał. Zobaczymy, co nas spotka na trasie. A tą chwilę trzeba deptać, jechać. Ustawimy coś na tempomat delikatnie i bezpiecznie do celu. No i powiedzcie mi, czy stąd nie szkoda odjeżdżać. Jakie to są widoki. Piękne góry, naprawdę. Coś cudownego. A ja tak lubię góry. Patrzcie tam w oddali. Ciężko się tak jedzie i nagrywa, ale muszę wam pokazać troszkę tego pięknego świata. Także ładnie, ładnie. No to jest coś, co kiedyś mnie interesowało, teraz już mnie interesuje. Czyli natura i spokój.
Oh my God. Oh my God.